Thank you very much. It is now my great pleasure to invite to the podium the host of today's ceremony, Consul General of the Republic of Poland in Chicago, Mister Paweł Zyzak, who will offer his remarks.
Dear compatriots, distinguished American guests, representatives of the Consular Corps, I'm thrilled and honored to see so many of you in our consulate wishing to celebrate with us for such an important uh, occasion. Through Poland's partnership with Illinois National Guard, scores of Ukrainian fighters have undergone specialist training on Polish soil and strengthened defensive capabilities of their homeland. With our cooperation passing its thirtieth year, this is not the first battle test for our troops. From two thousand three through two thousand twenty, Poland deployed more than thirty-five thousand troops to Afghanistan or Iraq in support of coalition forces. Illinois National Guard members deployed with them on every single one of those two dozen rotations. Dear guests, our Ukrainian neighbors set an example to the world, showing courage and love for our common values, freedom, sovereignty, and democracy. They have been proving their commitment to those values, not only over the past year, but over the past two decades, consistently trying to throw off the yoke of Russian brutal influence. Today, they pay the highest possible price for the choice, but it is up to the democratic world to foot the bill.
The third partition of Poland opened the door for a long march of Russian imperialism through Europe. With May third Constitution born two hundred thirty-two years ago, we have simultaneously started something important. We have sown the seed for the future fall of an evil empire. I'm convinced that the perfect storm brewing on the Ukrainian front will be the end of Russia as we know it. It will bring, with the help of the Polish and American allies and the entire civilized West, the end of the imperial era in the history of this strange state construct. I live in Chicago long enough to know that even after the worst weather, heavens always shine down upon us, even if you never saw it coming. Thank you, and I wish you a pleasant evening.
Thank you, Consul General. Ladies and gentlemen, it is now my great pleasure to introduce to you Missus Małgorzata Gosiewska, Deputy Speaker of the Sejm of the Republic of Poland, who will offer her remarks.
W tym roku w trakcie tego krótkiego, ale szybkiego pobytu w Stanach Zjednoczonych miałam już okazję odwiedzić Los Angeles, San Diego, Seattle i Nowy Jork. Wszędzie spotykałam się z Polakami, którzy na co dzień mieszkają i pracują w Stanach Zjednoczonych. Jednak nie zapominają o ojczyźnie i są naszymi polskimi najlepszymi ambasadorami w Stanach Zjednoczonych.
Uh, during this year, while I'm here in the United States, I've had an opportunity to, to go to Los Angeles, San Diego, New, and New York. Everywhere I've been meeting our Polish countrymen, our fellow uh, countrymen who every day live and work in the United States, not forgetting about their uh, motherland. Uh, and who, they are the best ambassadors of our country here abroad, uh, outside of Poland.
Ale to właśnie Chicago od zawsze ma szczególne miejsce w moim sercu.
But in fact, it's Chicago that's been, that has a special place in my heart.
Bardzo doceniam to wasze zaangażowanie i pracę w pielęgnowanie związków z Polską.
I really appreciate your involvement and work that you've uh, put in, in, uh, in our traditions, in maintaining our relationships with Poland.
To naprawdę ogromna duma dla mnie, jako przedstawicielki Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
It's really a thing of pride for me as a representative of Polish Sejm, of Polish Parliament.
Ale tak naprawdę to duma dla każdego Polaka, że obchody organizowane w Chicago z okazji trzeciego maja Na stałe już wpisały się w kalendarz najważniejszych wydarzeń w mieście, ale też chyba w całym stanie Illinois. I e, cieszą się ogromną popularnością.
But I think that it's also a, a thing that all of the Polish people are proud of, that uh, we are organizing this celebration he- over here in Chicago for the May the third uh, uh, celebration. And this has been uh, a, a, a fixed position in the calendar of Chicago events.
Cieszę się, że po raz kolejny będę mogła Państwu towarzyszyć w tym święcie i że po raz kolejny zobaczę miasto Chicago w barwach biało-czerwonych.
And I'm happy that I'll be here with you to celebrate this, this wonderful holiday and that I'll see our uh, white and uh, red flags.
Dziękuję bardzo za przybycie przedstawicielom Korpusu Konsularnego w Chicago.
Thank you very much for uh, all of the employees of the consulate over here in uh, Consulate of Poland for uh, showing up, for coming here.
To właśnie w Państwa obecności widzimy świadectwo uznania dla prężnej działalności polskich placówek dyplomatycznych w Chicago, ale przede wszystkim uznania dla tysięcy Polek i Polaków mieszkających w Chicago za osiągnięcia i sukcesy.
Just by the fact that you're here, we can see uh, that uh, this is uh, the thing that we, we are proud of, that we have so many diplomatic uh, places or facilities here in Chicago, and um, they work for thousands of Polish people living in Chicago and around in the Chicagoland area.
Dwa dni temu obchodziliśmy Dzień Polonii i Polaków za granicą.
Two days ago, we celebrated the Day of Polonia and Polish citizens living abroad.
To dzień, w którym Polacy w kraju odczuwają szczególną więź z Polakami żyjącymi na, za, poza granicami.
This is the day on which Polish citizens living in Poland have this special tie with their countrymen living abroad.
Już od ponad dwudziestu lat obchodzimy to ważne święto.
We've been celebrating this, this important holiday for over twenty years now.
Tak jak ustawa z dwa tysiące drugiego roku stwierdza wierność i przywiązanie do polskości, a także potwierdzenie więzi z macierzą i jedności wszystkich Polaków.
Just like the Act of two thousand two says, the loyalty and continuity of the Polish traditions and also confirming the ties with the motherland and the unity of all po- Polish citizens, Polish people.
A połączenie tego święta ze świętem Konstytucji trzeciego maja jeszcze bardziej podkreśla więź całego narodu polskiego.
And uh, this holiday, together with May the third holiday, even more highlights the, the unity of our Polish nation around the world.
Obchody Święta Konstytucji trzeciego maja to świetna okazja, by wspólnie świętować więzi z Polską, ale też by zaprezentować społeczeństwu amerykańskiemu nasze tradycje i naszą wielką kulturę.
So the holiday of May the third is an opportunity for us to celebrate it along with, uh, with all Polish citizens and also to present uh, our, our traditions and culture to the Polish society. Thank you very much for all of you, for our, all of your involvement in uh, Polonia activities, involvement.
Szczególne słowa podziękowania chciałabym skierować do nauczycieli kadry pedagogicznej polskich szkół w Chicago, w całych Stanach Zjednoczonych.
I have special uh, thanks for the teachers and uh, all of the staff of Polish schools in Chicago and the entire United States.
Bo to właśnie dzięki Państwu młode pokolenie Polaków może uczyć się języka, ale i historii, ale i kultury naszego kraju. Chciałabym też podziękować rodzicom za to, że decydują się wysyłać swoje dzieci do polskich szkół.
Uh,
Wiem, że to nie jest proste. Wiem, jak bardzo absorbuje to czas, jak bardzo determinuje to życie codzienne. Niedawno w zasadzie, zanim przyjechałam tutaj do Stanów, zapytano mnie w którymś z mediów, co e, wyróżnia Polaków żyjących za granicą, co jest też takim punktem zbieżnym, co charakteryzuje nas w różnych miejscach. To jest właśnie ta Polska w sercu. I to jest to przekazywanie polskości kolejnym pokoleniom, czyli budowanie wspólnego polskiego domu. Chciałabym też serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy za chwilę otrzymują, wa- otrzymają ważne odznaczenia państwowe przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. To jest podziękowanie i podkreślenie waszej działalności na rzecz ojczyzny. Gratuluję tego wyraźnie, wyróżnienia. Szanowni Państwo, życzę wszystkim Państwu radosnego świętowania Konstytucji trzeciego maja, święta Polonii i Polaków, święta naszej biało-czerwonej. Motto, które przyświecało prezydentowi świętej pamięci Lechowi Kaczyńskiemu, to było: warto być Polakiem. I warto być Polakiem, moi drodzy.
and it,
Życzę wam, żebyście byli dumni z tego zawsze, że jesteście Polakami.
and it is in
Thank you, Madam Deputy Speaker. Ladies and gentlemen, I would also like to introduce Missus Joanna Fabisiak, who is uh, representing the uh, Parliamentary Committee to Connect with Polish Diaspora Abroad, that, and she would like to uh, make her remarks. Thank you.
Dear Polish and American guests. Chciałabym złożyć życzenia w imieniu komisji, którą reprezentuję, Komisji Łączności z Polakami. Pan konsul powiedział mi tylko i za to mu dziękuję. Pani poseł, krótko, bo ta mała góraleczka nogi ją bolą, bo stoi. Rozumiemy to wszyscy, a więc krótkie życzenia, ale serdeczne. Naprzeciwko okna, gdy siedziałam, widziałam tę flagę powiewającą z taką dumą. Spójrzcie Państwo na nią. Powiewa nad wolną Polską, szczęśliwą Polską. Mamy powód do radości i do tego szczęścia. Polonia to Polacy rozsiani po całym świecie. Drodzy Państwo, gdy zamkniecie oczy, zobaczycie całą kulę ziemską i zobaczycie, prawie nie ma miejsca, gdzie nie ma Polaków. Czasami w tym dniu, w Dniu Polonii, pewnie cieszymy się wszyscy, świętujemy. Czasami tęsknicie. Wy tęsknicie za Polską, a my tęsknimy za wami i dlatego tu przyjeżdżamy, żeby życzyć wszystkiego najlepszego. I wreszcie ten dzień najważniejszy, Dzień Konstytucji trzeciego maja. Dzień naszej dumy każdego Polaka. Bo przecież to taka wspaniała konstytucja, powtarzamy. Cała Europa nas naśladowała. Wiem, że powstają prace doktorskie o tej naszej konstytucji. Nie w Polsce, w Polsce już były. W tej chwili w Portugalii. A więc świętujmy razem, cieszmy się razem i bądźmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Dziękuję bardzo. Przekazuję te życzenia w imieniu komisji. Proszę Państwa, trzeba się wywiązać z obowiązków. Ja chciałabym w takim, ja już powiedziałam panu konsulowi, przekazać od naszej komisji taki drobny prezent. Nie musi na pewno wpisywać do rejestru komisji, bo tam są tylko pierniki toruńskie, bo to przecież pięćset pięćdziesiąta rocznica genialnego Kopernika, który porównywany jest z Leonardo da Vinci. To też powód do dumy. Drogi panie konsulu, proszę łaskawie przyjąć ten bardzo drobny upominek od całej komisji.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł. Będziemy się objadać w konsulacie.
Będzie trudno, bo mało. I chciałabym także przekazać drobne upominki dwóm osobom, które przygotowały paradę, które przygotowują paradę, czy też te upominki są dla pani Łucji Mirowskiej-Kopeć i dla pana Janka, który przez wiele lat przygotował. Proszę łaskawie przyjąć. I ja już kończę, bo rzeczywiście góralka już, nasza mała, piękna góraleczka z nogi na nogę tak drepcze. Także Łucjo, droga kochana, proszę przyjąć. Janku, przez tyle lat to robiłeś.
Bóg ci zapłać.
Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.
Ladies and gentlemen, it has become our tradition that during our Constitution Day celebration, we recognized distinguished representatives of the Polish community by presenting them with state decorations awarded by the President of the Republic of Poland. The awarding ceremony will take place in English and in Polish. Please rise. Dostojni goście, szanowni państwo, ladies and gentlemen, mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda nadał odznaczenia państwowe zasłużonym obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej i Stanów Zjednoczonych Ameryki. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej aktu dekoracji dokona konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej pan Paweł Zyzak. Zapraszam pana konsula. Szanowni Państwo, ladies and gentlemen, na podstawie artykułu sto trzydzieści osiem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach na wniosek ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy za wybitne zasługi w działalności polonijnej, za kultywowanie dziedzictwa polskiego ozna- odznaczony został pośmiertnie Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej świętej pamięci Józef Bafia. Odznaczenie odbierze mama zmarłego pani Maria Bafia. The Knight's Cross of the Order of Merit of the Republic of Poland has been awarded posthumously to the late Józef Bafia. The order will be accepted by the mother of the late Józef Bafia, Missus Maria Bafia. Za zasługi w popularyzowaniu polskiej historii i tradycji narodowych, za działalność humanitarną i polonijną odznaczony został Złotym Krzyżem Zasługi pan Wiesław Wiśniewski.
Mamy wystarczającą ilość odznaczeń.
Za zasługi dla Niepodległej, in recognition of outstanding merits for the Republic of Poland, odznaczeni zostali medalem Stulecia Odzyskanej Niepodległości pan Stanisław Olgierd Stawski, pan, pan Bogdan Jerzy Choroszowski, Mister Bogdan Jerzy Choroszowski.
Pan, pan Tadeusz Roman Gubała. Dziękuję, panie konsulu. Gratuluję wszystkim odznaczonym. Proszę państwa, na tym kończymy dzisiejszą ceremonię.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenką przy hulance i przy winie. Witaj, maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj, maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.